Tu powstaje nowe centrum stolicy. Miejsce, gdzie historia przenika się z nowoczesnością. To nowe centrum stolicy tętniące życie ma jednak odsunięte od miejskiego zgiełku. Spokojna enklawa w otoczeniu restauracji, sklepów, miejsc spotkań. A wszystko to stworzone na podstawie pięknej historii.
Browary Warszawskie to flagowa inwestycja Echo Investment. W kwartale ulic Grzybowska, Żelazna, Chłodna i Wronia rewitalizujemy dawny fabryczny teren. Kiedyś była tu fabryka piwa. Teraz powstają trzy biurowce, trzy budynki mieszkalne, budynek z apartamentami na wynajem oraz ikona browarów, apartamenty przy warzelni. Na terenie Browarów Warszawskich znajdują się cztery obiekty zabytkowe: laboratorium, warzelnia, piwnice, czyli dawna leżakownia oraz willa Schiele. Obecnie prowadzimy prace renowacyjne tych obiektów. Już niedługo zyskają one nowy blask, a także nową funkcję. Będą w nich restauracje, puby i kluby.